Cześć, witajcie, z tej strony PAWIX, witam was serdecznie w odcinku informacyjnym na moim kanale. Chciałem wam w tym odcinku powiedzieć, że mój czas jest trochę skrępowany, gdyż mam szkołę i naukę i wiecie, tam gości jakieś tam, kurde, nie wiem, nie wiem, falafele jakieś. Ale jak dojdą do ferii, to będę miał na pewno czas i będę dla was nagrywał więcej filmów, więc nie martwcie się z tego, że teraz nie nagrywam dla was tak dużo filmów, a to jest też spowodowane tym, że mam dużo pracy w domu i muszę pomagać chyba, nie? Ale naprawdę będę, no jakby to powiedzieć, no będą filmy na ferie, codziennie chyba będą po dwa, po trzy, jak będzie mi oczywiście stało z czasem, bo nigdy nie pójdę sobie, nie nagram, a w domu nie będę pomagał, nie? To by było bez sensu. Z mojej strony to by było na tyle. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć, ziomale.